Wirtualny numer z odbiorem SMS. Zadarma umożliwia otrzymywanie wiadomości tekstowych na wirtualnych numerach w ponad 20 krajach świata. Co więcej, otrzymywanie wiadomości SMS jest całkowicie bezpłatne. Aby podłączyć taki numer na stronie internetowej, przejdź do zakładki Usługi SMS. Tutaj zobaczysz wszystkie informacje o tej usłudze, dostępne numery i ich zalety. Następnie wybierz konkretny kraj do zamówienia numeru. Dokładnie sprawdź wymagania dotyczące podłączenia takiego numeru. Aby zakończyć zamówienie, konieczna będzie rejestracja na stronie Zadarma. Odbieranie wiadomości SMS jest możliwe za pomocą aplikacji Zadarma na iOS lub Android, messengerów typu Facebook Messenger, Viber, także na adres mailowy lub za pomocą przekierowania. Oprócz tego możesz wysyłać SMS-y ze swojego numeru. Stawki na wysyłanie wiadomości SMS sprawdzisz na naszej stronie w zakładce Cennik SMS. Wiadomości tekstowe to przydatne narzędzie, które pozwala komunikować się zarówno z rodziną, jak i przyjaciółmi lub współpracownikami. Razem z systemem Zadarma będziesz w stanie to zrealizować w bardzo konkurencyjnych cenach.